Witam, dzień dobry. Jacek Balkan, to jest Motodziennik w poniedziałek. Serdecznie zapraszam na kolejny tydzień z naszym programem. A zaczynamy od okazji tygodnia. Dzisiaj mamy dla Państwa aż dwa auta, a pierwsze niektórym z Państwa na pewno bardzo przypadnie do gustu. Jeśli, drogi widzu, wiecznie się śpieszysz, nie przeszkadza ci jazda w aucie, które wyje w niebogłosy i chcesz od czasu do czasu przewieźć na tylnej kanapie kogoś nietrzeźwego, to mamy dla ciebie fantastyczną propozycję. Ten oto radiowóz, a raczej to, co z niego zostało. Auto wypatrzyliśmy na jednym z portali ogłoszeniowych. Wyprodukowano je w dwa tysiące trzecim roku, a jakieś dwa lata temu policjanci Astrę uszkodzili, przez co trafiła ona do sprzedaży. Z auta zdemontowano większą część wyposażenia taktycznego, ale charakterystyczne białe drzwi, jak i napisy policja zostały. Tylko bagażnik jest nieco mniejszy niż w oryginale, za to cena rewelacyjna. Rozbity radiowóz może być nasz za dwa tysiące sto złotych. A teraz coś bardziej serio. Podobają się Państwu samochody mini? Niewątpliwie mają coś w sobie. Problem w tym, że auta te są potwornie drogie. Najtańsza wersja w polskim salonie kosztuje sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych i ledwo jedzie, bo z silnika jeden sześć wyciśnięto oszałamiające siedemdziesiąt pięć koni. Zabawa zaczyna się albo z dieslem, albo z benzynowym Cooperem. Najsłabszy ma sto dwadzieścia koni, co pozwala na przyspieszenie od zera do setki w dziewięć sekund. Cena to przynajmniej osiemdziesiąt tysięcy złotych, ale jeśli dodamy do tego automatyczną klimę, ładne koła i kilka stylistycznych dodatków, to spokojnie przekroczymy dziewięćdziesiąt tysięcy. I właśnie takiego Coopera mamy dzisiaj dla Państwa. Ponownie jest to wygrana konkursowa, wyceniana w salonie na dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Jednak auto fabrycznie nowe, bez przebiegu i na gwarancji można mieć za siedemdziesiąt trzy tysiące. Trzeba tylko polubić ten wyjątkowo strażacki kolor lakieru. Jeśli Państwo coś ciekawego wypatrzą, to bardzo prosimy o cynk na balkan małpa moto kropka p l. A teraz zapraszam na spotkanie z samochodami marki Porsche. O tej niemieckiej firmie mówi się ostatnio bardzo dużo, nie tyle w kontekście wprowadzania na rynek nowych modeli, choć również, zwłaszcza o Cayenne, ale przede wszystkim o inwazji na rynek chiński, ogromny, niemal nieprzebrany i bardzo lukratywny. Jednak sygnały wysyłane z centrali Porsche świadczą o tym, że firma chciałaby jednocześnie mieć ciastko i zjeść ciastko, czyli przypodobać się jak najbardziej klientom z Chin i jednocześnie nie podpaść tym, którzy potęgę marki zbudowali, czyli klientom z Europy i Stanów. Osobne modele na poszczególne rynki raczej nie wchodzą w grę, stąd plotki o przeniesieniu do Azji części produkcji. A ostatnio mieliśmy do czynienia z jeszcze jedną intrygującą nowiną. Otóż Chińczycy wydający równowartość stu czy dwustu tysięcy dolarów na auto lubią mieć więcej miejsca na nogi. Najczęściej w niewydłużonych B M W siedem czy Mercedesach S i tak jest go sporo, ale to właśnie na ten rynek powstały specjalne wydłużone wersje Audi, łącznie z wydłużoną o kilkanaście centymetrów A cztery. I takie właśnie Porsche dłuższe o trzynaście centymetrów i z dłuższymi tylnymi drzwiami mogłoby pojawić się na rynku amerykańskim oraz przede wszystkim chińskim już na początku przyszłego roku.
Jednak czy się pojawi, to tak do końca jeszcze nie wiemy. Za to w B M W pękają teraz z dumy. Prawie stworzyli na nowo definicję słowa samochód. Wepchnęli do B M W X sześć trzeci pas i skrawek fotela, dzięki czemu ta ogromna kobyła jest teraz nie tyle pozbawionym sensu czteroosobowym szkaradztwem, a pozbawionym sensu pięcioosobowym szkaradztwem. Auto można już zamawiać, jednak samochody trafią do klienta najwcześniej w kwietniu, w dowolnej wersji oprócz hybrydy. Co ciekawe, auto jest ogromne, a trójka siedząca z tyłu na udostępnionych nam zdjęciach jest nie tylko chuda, ale również ściśnięta jak sardynki w puszce. A na koniec mamy coś dla ludzi, nawet z brzuszkiem, ale również niestety z bardzo wypchanym portfelem. Przepiękną, zjawiskową i jedyną w swoim rodzaju Lancię Stratos, nową Lancię Stratos, zaprojektowaną przez Pininfarinę na zlecenie niemieckiego biznesmena, można będzie kupić. Do tej pory zgłosiło się czterdziestu chętnych z różnych stron świata, gotowych wyłożyć na auto czterysta tysięcy euro. trzysta tysięcy będzie kosztowała przeróbka, a sto tysięcy samochód dawca, czyli Ferrari czterysta trzydzieści. Trochę się zdziwiłem, jak usłyszałem, że to tylko czterdzieści osób, bo ten samochód przez ostatnie miesiące zrobił taką karierę w mediach, że tych klientów, potencjalnych klientów mogłoby być spokojnie z dziesięć razy więcej, ale być może czekają oni w kolejce na możliwość przejażdżki albo szukają oryginalnej, starej Lancii Stratos. Szczerze mówiąc, ja osobiście, gdybym miał wielki brzuch i równie wielki portfel, to zrobiłbym właśnie tak. A teraz kolejny punkt programu przed nami, Encyklopedia motoryzacji. Dzisiaj literki P i B. Czyli pasy bezwładnościowe. Co to takiego? Rozwinięcie francuskiego pomysłu z dziewiętnastego wieku, bo już wtedy pionierzy motoryzacji wpadli na pomysł, by kierowcę do samochodu czymś w rodzaju szelek przymocować. Jednak ich masowe w autach zastosowanie to dopiero lata pięćdziesiąte. Pierwszym samochodem, w którym było to wyposażenie seryjne, był szwedzki Saab. Chwilę, dosłownie chwilę później pasy pojawiły się w Volvo, a następnie w niemal wszystkich konstrukcjach na świecie. Jednak od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku były to już często pasy trzypunktowe, bezwładnościowe. Miały one tę zaletę, że doskonale przylegały do ciała. Były wyposażone w zwijacz oraz blokadę, która zatrzymywała pas podczas gwałtownego szarpnięcia czy wypadku. Większość nowoczesnych pasów bezpieczeństwa ma w środku mechanizm, który pozwala na odblokowanie pasa tylko w jednej określonej pozycji. Jeśli ktoś kiedyś wyciągał pasy z samochodu lub bawił się zdemontowanymi, to na pewno zauważył, że da się je rozwinąć tylko jeśli ustawimy je identycznie, jak są zamocowane w aucie. Oprócz pasów ostatnio coraz częściej spotyka się w samochodach ich napinacze i dopinacze. Ale to są już dwie zupełnie inne literki. A teraz na koniec dzisiejszego programu mamy dla Państwa hit internetu albo nawet film tygodnia. Dostaliśmy go od pana Andrzeja, którego serdecznie pozdrawiamy i bardzo dziękujemy. Tym bardziej, że dziś nikt chyba nie napisze na forum, że to widział. No, prawie nikt. Na filmie zrobionym w Aleksandrii kilka dni po największych protestach widać przedstawicielstwo B M W, a raczej to, co z niego zostało.
Za podesłanie do nas filmu jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika już jutro. Nie będzie on tak długi jak dziś, ale na pewno bardzo ciekawy. Zapraszam i do zobaczenia.